Dzień dobry Państwu. trzydziestego czerwca w środę wystawiono w ratuszu tragifarsę pod tytułem Sesja Rady Miejskiej. Scenariusz, reżyseria i główna rola ta sama osoba, wiadomo kto, pani K D W. Reszta miała być tłem i była w zasadzie. Próby jakieś mm, wybicia się na role drugoplanowe były od razu karcone. Główny aktor nie znosi konkurencji. Gwiazda może być tylko jedna. Reszta nie istnieje. Teraz pozwolimy sobie opisać sztukę, a później nasza ocena, recenzja tego wydarzenia artystycznego, tak to nazwijmy. Zaczęło się trochę nieplanowo. Radny Szewczyk miał jakieś wątpliwości, pytania. Pani K D W zaraz ukróciła to, zachowując się agresywnie, ocierając się o chamstwo. Radny próbował się bronić, ale robił to zbyt grzecznie. Nasza rada dla niego. Grzeczność i elegancja w konfrontacji z, w konfrontacji z panią K D W przegrywają. Elegancja i grzeczność nie są tu na miejscu. Trzeba być agresywnym. Po prostu na agresję odpowiadamy agresją. Po tym fakcie już wszyscy wiedzieli, gdzie są, gdzie jest ich miejsce. Nie było żadnych zbędnych dyskusji. Pod czujnym okiem cenzora radni skrupulatnie zaliczali kolejne uchwały bez zbędnych pytań, nie było żadnych dyskusji, żadnych wątpliwości. Wyłom w scenariuszu nastąpił przy omawianiu projektu, projektu uchwały na temat budżetu obywatelskiego. Nie uchwalono tego, o dziwo. No, przyczyny naszym zdaniem były dwie. Po pierwsze, pani wyszła z klasy i zostawiła uczniaków samych sobie. No, męstwo się w nich odezwało, poswawolili. Nie było nadzoru. Druga rzecz, projekt tej uchwały budził duże kontrowersje, dużo krytyki, budził też wątpliwości natury prawnej, więc heroizm radnych wzniósł się ponad wieżę ratuszową. Ośmielili się nie przyjąć tej uchwały. Pani Makuchowa, wice, poleciała zaraz po wychowawczynię. Wychowawczyni przyszła, no i uczniaki pod bazyliszkowym wzrokiem i marsową miną pani wychowawczyni pracowali dalej tak, jak powinni. To znaczy uchwalali szybciutko, bez zbędnych dyskusji, to co pani chciała.
Pewne niesnaski czy nieplanowane zdarzenia były przy honorowym obywatelstwie i przy absolutorium. I tutaj część radnych ośmieliła się zbiesić. Część była przeciw, głównie PiS. Trójka z P O się wstrzymała i prośba do radnych. Ludzie, nie wstrzymujcie się, bo to nic nie daje. Ani to, w razie czego co, chcecie powiedzieć, że nie byliście przeciw, ani nie byliśmy za, tak? Nie chcecie, nie chcie, nie chcieliście się narazić na gniew pani K D W, tak? A i tak zrugała wszystkich, tych, co byli przeciw, tych, co się wstrzymywali. Nic wam to nie dało. Bądźcie wyraziści. Nie rozumiem tego wstrzymywania się. Nie wiem, nie wiem, po prostu nie wiem. No, radny powinien wiedzieć. No, po to są radnymi, żeby podejmować decyzje. Wyobraźmy sobie hipotetyczną sytuację, gdy cała rada nagle się wstrzyma. No i co? Blokada decyzyjna. Wiem, ktoś powie, że to jest niemożliwe, prawie niemożliwe. Prawie niemożliwe, ale możliwe. Może się tak zdarzyć. Raz na sto, raz na tysiąc, ale może tak być. I co wtedy zrobicie? No właśnie. Więcej, więcej werwy, więcej samozaparcia, więcej, no dobra, heroizmu, no. Boicie się tego bazyliszkowego wzroku, prawda, tych min strojonych, grymasików. A kogo się tu bać? Przede wszystkim Rada jest pracodawcą dla prezydenta. Zapamiętajcie to sobie. To wy, wy sprawujecie nadzór nad prezydentem, a nie on nad wami. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, chodzi nam o to honorowe obywatelstwo. Trochę nas to dziwi, na przykład, że tak ochoczo zostało to przyjęte. Jakoś dziwnie radny Lange, który zawsze, zawsze ma jakieś uwagi co do osób, które mają być jakoś uhonorowane w Słupsku, czy to swoim jakimś tam placem, czy obeliskiem, czy rondem, zawsze ma jakieś ale. Na przykład generał Rozwadowski, Jan Dydak. Ludzie, którzy coś osiągnęli, coś znaczą. Ba, Jan Dydak naprawdę rozsławił Słupsk. A tutaj, tutaj, tutaj zero sprzeciwu, zero dyskusji. Niemal z radością państwo przyjęli tę kandydaturę i byli za. Przypominamy, że klub pani K D W był cały za, no i ta trójka.
Jakby przedłużenie, czyli klubu pani K D W, czyli radny Dobkowski, radny Lange, no i oczywiście pani przewodnicząca, a jakże, no właśnie. Trójka radnych, inna trójka się wstrzymała, czyli radny Szewczyk, radna Rożek i radna Stec. No i, i cały PiS był przeciw. Dziwne, ale nie było dwu, dwójki radnych PiSu na sesji. Radnej Mrowińskiej i radnego Lewensztama. Ciekawe dlaczego. Jakież to obowiązki, jakież to zdarzenia przeszkodziły im być na sesji? Bo co, bo były kontrowersyjne projekty uchwał? Choćby absolutorium, czy to honorowe obywatelstwo, co chcemy zjeść ciasteczko i mieć ciasteczko, nie narazić się i swoim wyborcom, i pani K D W. No tak to można zrozumieć, bo nie widzimy innej przyczyny. Psim obowiązkiem radnego jest być na sesji. Zobowiązywał się do tego, ubiegając się o mandat. To tyle. Absolutorium przeszło. Nie tak jak pani K D W by chciała, jak zaplanowała, nie było fanfar, była jakaś dyskusja, były sprzeciwy, co mocno rozsierdziło panią K D W i użyła sobie na radnych tych, co się wstrzymali i tych, co byli przeciw. To teraz przejdźmy do oceny głównych aktorów. Da się zauważyć, że pani K D W ostatnimi czasy bardzo agresywnie, bardzo nerwowo, z histeryczną niemal furią reaguje na każdą próbę polemiki, krytyki. To, krytyka to już jest niedopuszczalna w ogóle, ale jeżeli ktoś ma jakieś wątpliwości, inne zdanie niż to, które powinno obowiązywać. Zdanie ratusza. Czym to jest spowodowane? No proste. Mania wielkości, drodzy Państwo. Pani K D W już się tak rozdęła swoją manią. Ona już jest na Olimpie. Wśród bogów. I teraz każda próba negacji jej boskiego geniuszu to zbrodnicza herezja i bluźnierstwo. To bezczelność. To niesłychane. Pani K D W, jakby to powiedzieć, przekroczyła granicę megalomanii, narcyzmu i egocentryzmu. Jej dwóch poprzedników, którzy też uwielbiali publicznie głosić swój domniemany geniusz i wielkość i nie stronili od brzydkich zachowań, arogancji, na jej tle mogą uchodzić za osoby skromne i pokorne. I to nie jest tylko nasze zdanie, to jest zdanie ludzi, tak ludzie na forum piszą. Że tamci to byli w porównaniu z tą ho, ho, ho.
Cupido dominandi, czyli żądza władzy, zżera panią K D W. Być może to jest to jedna z ostatnich żądz, która jest jej dostępna. Dlatego kurczowo jej się uchwyciła i skwapliwie realizuje swój sen o wielkości. A że kosztem miasta, mieszkańców, a kogo to obchodzi? Na pewno nie tych dwudziestu trzech ludków w Radzie. I teraz właśnie jeżeli chodzi o Radę. No, pierwsza podlega ocenie pani przewodnicząca, jakby że było inaczej, funkcja, tak? Pani przewodnicząca jak zwykle zawiodła. Pani K D W pozwalała sobie, tak jak już powiedzieliśmy, arogancko i prawie po chamsku potraktować radnego Szewczyka. Pouczała później radnych, obrażona wielce, że śmieli jej wielkość cenzurować, tak? Podważać jej boski geniusz, a pani przewodnicząca na to nie zareagowała. Pani przewodnicząca, powtórzymy jeszcze raz, to rada jest pracodawcą dla prezydenta, nieodwrotnie. A tu wychodzi, że ogon macha psem. Przecież możecie państwo puścić prezydenta na bardzo długiej smyczy, a możecie go na bardzo krótkiej smyczy jeszcze z kolczatką prowadzić. I nic nie zrobi. A wy mu dajecie kolejne uprawnienia, pozwalacie na coraz więcej. W zasadzie niedługo prezydent będzie samodzielny totalnie. Pytanie, po co nam wtedy rada? Zbędne koszty. No po co nam rada, która nic nie będzie musiała, a dwa, że na, tak naprawdę nic nie chce. Większość radnych, drodzy Państwo, są bardzo mierni. Inaczej, większość radnych to osobnicy bierni, mierni, bezwolni, bez własnego zdania, nie potrafią a lub nie chcą czytać dokumentów ze zrozumieniem, ba, nie chce im się nawet. Lenistwo jest totalne. Na sesji wiceprzewodniczący Bobrowski powiedział, że wedle statystyk dziewięćdziesiąt procent radnych otwiera papiery wszystkie, dokumenty na komisję, gdzie będą omawiane poszczególne projekty uchwał, w dniu komisji lub dzień przed komisją. Powiedzcie mi Państwo, co można, co można przeanalizować w tak krótkim czasie, zwłaszcza ci ludzie, którzy powiedzmy są mocno średnio intelektualni. No, wychodzi to z ich działań.
Tak to wygląda. I teraz większość radnych jest w ogóle niezainteresowana tematem obrad, tym, co się dzieje, stanem miasta. Pytanie, po co są w tej radzie? No bo splendor to żaden. W tej chwili być radnym w tej radzie to wstyd i obciach. Może, może chodzi o tą dietę. Jest to taki cukiereczek, a być może są jeszcze inne tajemne przyczyny, dla której ci ludzie się męczą. Nie chcą, ale muszą być radnymi. Teraz jeszcze byśmy wrócili do klubu pani K D W. Jeżeli się ktokolwiek odezwie z klubu K D W, to tak jakby wazelina stóp się lała. Nie trzeba mocno naciskać, a strumień obficie wylewa się z tych gardeł radnych. Radna Lenart, jeżeli się odezwie, to tylko same ochy i achy. Jest cudownie, jest świetnie. Znajomi, którzy przyjechali, nie mogą się nachwalić Słupska, pięknieje z każdym razem. Notabene ci znajomi co sesję do niej chyba przyjeżdżają, bo stale, stale jest to samo. Stale używa tego samego zestawu słów, tylko konfiguracja, budowa zdań jest inna. Raz to jest na początku, raz to w środku. Pani radna, czy pani ma tak ograniczony zasób słów? Czy pani nie widzi problemów tego miasta, nie widzi, jak ono realnie wygląda? Czy tylko pani rola się ogranicza do głoszenia pochlebstw? Są radni starsi, stażem powiedzmy w radzie, którzy sztukę wazeliniarstwa, pochlebstwa, nazwalibyśmy tego na, nawet um, ostrzej, lizodupstwa opanowali w stopniu mistrzowskim. I teraz konkluzja. Drodzy Państwo, mamy najgorszego prezydenta w dziejach miasta, mamy najgorszą przewodniczącą w dziejach Rady tego miasta i mamy najgorszą radę w dziejach tego miasta. Drodzy Państwo, my nie dobiliśmy do, do dna, my jesteśmy już pod nim. Pukamy od spodu. Dziękuję.